O, jesteśmy przy ulu warszawskiej, następny w takiej konwencji. O, i tutaj zobaczymy coś fajnego. Tu pszczoły konsumowały to, co da, to, co jest z odsklepień. Odsklepień, jak wirowanie miodu i to, co odpada w trakcie odcinania, odsklepiania miodu, to właśnie one to zjadły. Nie dawałem tego nigdzie na zewnętrzne ramki, na jakieś inne miejsca. Dałem to tu. I one, taka porcja tego była. Nie powoduje to, że pszczoły rabunek robią, znaczy nie uczą się rabunku wtedy, bo tak jakby to jest u nich w ulu, więc nie jest to, że wyrzucone na zewnątrz pasieki. Kiedyś taki numer zrobiłem, ale niestety jest to głupie. Jest to głupie zachowanie. I tyle. To tutaj dam, to już damy, nie będziemy tam kopać się mocno, ale musimy te stare. Uciekaj, uciekaj. Nie chodzi mi o to, żeby ci krzywdę zrobić, pszczoło, bo ty jesteś dobra pszczółka, pracujesz na tego łajdaka. Na tego łajdaka pracujesz. Chociaż sama praca z pszczołami w pasiece nie należy do lekkich, żeby było jasno dla wszystkich, by ktoś nie myślał, że to jest lekka praca. I tyle. No, o, to musimy pozbierać. Dobra, ale tutaj sobie i patyki.
A, tutaj tak. No niestety musimy to wszystko zrobić. Musimy do zimy. Też im to tutaj przerobię. Będzie ciężka robota. Aha, to ciężka trochę robota, bo będę musiał tu na tej ścianie będą się opierać. O! I to jest wszystko, żeby ich nie pozgniatać, to damy je tu. To jest też ul produkcji mojej. To jest mojej produkcji. Ja produkowałem. Aha, tutaj nie było, więc coś przyniesiemy im. Na razie położymy gazetę i to jest wszystko. I to jest.